Drugi Mazurski Redyk, obok mnie Basia, twórczyni tego, tej pięknej imprezy. Basiu, to już rok minął od ostatniego naszego spotkania.
Tak.
Niesamowicie ten czas leci.
No bardzo niesamowicie i powiem Ci, że jestem szczęśliwa, że teraz mogliśmy się też spotkać. Nie tylko z Tobą, ale też z gości, którzy tu przyjechali. Przyjechali, już się dawno pytali, kiedy będzie redyk. Ja po prostu, moje serduszko pukało szczęśliwie.
No to fantastycznie. A powiedz mi, czy więcej jest takich miejscowych, czy więcej jest takich turystów z zewnątrz? Tak jakby.
Dzisiaj, teraz, w tej chwili uważam, że jest więcej z zewnątrz, e, którzy chcą zobaczyć różne stoiska, zobaczyć te zgonienie. Nie wiem, czy zauważyłeś dzisiaj, że bardzo dużo ludzi czekało na moment, kiedy pójdziemy zagonić owce.
No widziałem i ten, ubrała się i w kamizelki pomarańczowe dla bezpieczeństwa, ale szybko te owieczki w tym roku chyba się już nauczyły w zeszłym i w tym roku szybko im poszło.
I tak, dla bezpieczeństwa, tak, tak. No trochę, <laughs> trochę tak, trochę odwiedził nas pan Wilk, e, gdzie zganiamy do owczarni.
<laughs>
E, I ten pan Wilk e, no, poskutkował tak, że one znają drogę na dzień dobry i na noc i na, i na dzień.
Aha.
E, Ale to jest już inna kwestia. E, I ludzie fajnie było, że czekali, kiedy pójdziemy, to jest raz. E, Miejscowi myślę, że przyjdą dopiero później.
Ach, oni tak na, jak się trochę ściemni, na tą właściwą imprezę, tak jest, tak jest.
Tak, tak. Tak, oni jeszcze coś tam pracują. Tak. <laughs>
A dobrze, a jak oceniasz ogólnie ten rok? Bo e, uważam, że ten pierwszy Mazurski Redyk, to on powinien być takim jakby nowym otwarciem dla ciebie, chociaż gospodarstwo dobrze wasze funkcjonuje, pewnie prężnie, pręż, prężnie działasz, jeszcze jesteś, jesteś kobietą z ikrą, taką naprawdę, podoba mi się to w tobie bardzo. No i opowiedz coś, co przez ten rok się wydarzyło, jakieś zmiany?
Nie lubię narzekania, ale muszę, muszę ci powiedzieć, że ten rok był dosyć trudny, jeżeli chodzi o pogodę.
Aha.
Był bardzo wymagający od nas, bardzo.
Dlatego, że ciepły?
Tak, nie rosły rośliny, nie było deszczu tutaj w ogóle, bo są różne, to jest to.
A owce nie... Aha. A, no tak.
Dla owiec jak dla owiec, tak? Jak mają co jeść, to im nie przeszkadza słońce, nie przeszkadza, przeszkadza im deszcz. Ale myślę, że Pan Buczek jest tak, że daje, że trzeba się skupić na tym, a kochani, a może za bardzo jedziecie, albo za bardzo ingerujecie w jakąś stronę i tak dalej. Więc, a poza tym to też rozwija nasze mózgi, bo jak ciągle mamy to samo i dozujesz to samo, tak, to jest nam łatwo, zostajemy, siadamy na dupę i koniec.
No tak, no. Zaczynamy zmieniać, zmieniać, kombinować i tak dalej. Tak, tak, tak.
To to, więc co, jest Każdy...
Coś o polskiej jagnięcinie mówiłaś też, no.
Jagnięcina? E, jagnięciny, tak, jest w ogóle jest ład, polski ład, nie tylko polski ład, europejski ład, gdzie ma być bardzo pro do, między, że ma być bezpośrednio od pola do stołu.
Czyli jak najmniej pośredników.
Tak, i ja tak jestem.
No, fantastyczne.
Ja wyprzedziłam ład zielony. <laughs>
No, to słuchaj, to jest fantastyczne, bo rzeczywiście, rzeczywiście pośrednicy, dochodzi do takich sytuacji, że pośrednicy zarabiają więcej niż tacy rolnicy jak ty, nie?
Wyprzedziłam. <laughs> Wiesz co, może nie bez, nie, nie, jagnięcina jest tak niszowym produktem, że myślę, że o jej walorach, o jej e, śwież, świeżości i to, że ona jest tutaj, bo naprawdę mam różnych klientów i z Gdańska i tak dalej, i oni dzwonią, ona jest niesamowita, bo ona być może te łąki są fajne, które sprzyjają y, jakości tego mięsa, być może te zioła, które to rosną, być może pogoda, a być może ja.
No właśnie, no właśnie, ta dobra energia, zarażasz dobrą energią.
O właśnie, być może <laughs> ta dobra energia. Tak, ta fajna gospodyni, która o nie dba.
Tak, tak.
To jest to, więc mięso jest fajnej jakości. Ehm, I co jeszcze, co jeszcze tym, że od pola do stołu? Nikt o tym produkcie nie opowie tak jak ja. Jeżeli ja oddam do sklepu następnego, tak,
Tą pełną energią, z tym przekonaniem, to po prostu ty tą, tą swoją energią, przekonaniem właśnie potrafisz tak jakby ludzi wciągnąć w tą baraninkę, nie?
to jest moje, tak.
W tą jagnięcinę.
Też, nie ukrywam, że też. E, Mój przyjaciel Marek i ma kobietkę Elę, która jeszcze cztery lata temu w ogóle by nie powąchała jagnięciny. Wyobraź sobie, że w tym roku zjadła całego burgera. <laughs> Tak.
Naprawdę? No.
Chcemy wrócić też do nazw takich jak siumbel, bo to wymyślił mój wnuczek.
A co to jest siumbel?
To ten burger. Dlaczego mamy mówić burger, a nie możemy siumbel?
Aha. <laughs>
Fajna? Siumbel?
Fajna, bardzo fajna.
Super. Kolega, kolega nazwał lamburger.
Oryginalne, bardzo fajne. Basiu, w baraninie jesteś ekspertką, potrafię aż zarażać w tym dobrym słowa znaczeniu oczywiście swoich klientów i gości, którzy tutaj przyjeżdżają do twojego gospodarstwa. No także będziesz centrum może właśnie ba- baraniny czy jagnięciny na Mazurach. Trzeba to promować bardzo.
Ja na, nieskromnie nawet powiem ci, że jestem, nazywam się królową jagnięciny. Ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz.
O,
W tym roku po trzydziestu pięciu latach pracy wybrałam się na dziesięciodniowy urlop do Gruzji. Pojechałam z przyjaciółmi z zespołu Mrzawka i pomyślałam sobie, tam najem się tej jagnięciny takiej gruzińskiej, fajnej.
tak, tak.
Bardzo mało było. I jadłam zupę harczo, która dzisiaj też tutaj jest.
Właśnie chciałem to powiedzieć, bo...
Jest, jest zupa harczo. I słuchajcie, jem sobie tę zupę harczo w Gruzji. Myślę, nie. No psiuśki mnie zrobili, e, to nie jest jagnięcina, nie? Dali wieprzowinę.
Przyjechałam do domu, myślałam dwa miesiące, odtworzyłam zupę harczo. Słuchajcie, nie czuć w ogóle jagnięciny i baraniny. Tam jest tyle warzyw, tyle jest i też mięsa i tyle przypra- przypraw, że w życiu byś nie pomyślał, że to jest tam jagnięcina.
Czyli harczo jest nawet dla tych, którzy nie lubią baraniny, nie?
Tak, jest super, jest dużo przypraw, jest lekko pikantna, jest bardzo fajna, zaje fajna.
No z chęcią spróbujemy, bo tam już ślinka mi, jak nagrywałem różne materiały, to ślinka mi już pociekła, <laughs> powiem szczerze.
Wiecie, co jest fajne? Dzisiaj też, po co jest, jest redyk, tak, redyk, tak sobie pomyślałam.
No.
Redyk jest po to, żeby pokazać, że zwierzęta nie są jakby w kategorii tak, że one są tylko w budynku. One, zobaczcie, ile dzisiaj ludzi goniąc te owce, albo goniąc, idąc za nimi, jest to też wysiłek fizyczny.
Tak.
Zobaczysz naturę, zobaczysz nasze mazurskie lasy, łąki, to jest fajne.
Właśnie, właśnie, właśnie nie, nie, nie pomyślałem w tej kategorii, ale rzeczywiście, rzeczywiście tak jest, że to jest takie miejsce, tak można dzisiaj powiedzieć, aktywności dla, dla tych gości, którzy tu przyjechali.
Pomyślałeś o tym? Jest spacer. Tak. I myślę, że ci, którzy siedzą za biurkiem, nie wiem, czy lubią, czy nie lubią, zazdroszczą nam tego.
A ja bym chciał, żeby ten film spowodował, żeby w przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, już sobie w kalendarzach odhaczyli, że jest coś takiego jak Mazurski Redyk w Sołdanach u Basi i żeby już w przyszłym roku nie ominęli tego, bo to o to chodzi, żeby nie ludzi po prostu powodować, że oni zazdrość, że ich tutaj nie ma, ale żeby pokazać im, że można tą imprezę przeżyć w przyszłym roku.
Tak. Tak. W przyszłym roku. Ja, jest to już cykliczna impreza i chcemy, żebyście zobaczyli, co się dzieje w gospodarstwie, bo tak w sumie gospodarstwa nie wpuszczają na swój teren. Zobaczcie, jest stodoła, jest słoma, jest ktoś robi ceramikę, tak, ktoś robi, jest stare koło, które jest od wozu, jest, są dzieci, jest fajnie, jest pracowicie, ale fajnie.
No siedzimy na słomie, słuchajcie, jak ja długo już na słomie nie siedziałem. Tak, tak. Fan, fantastycznie. Słuchajcie, ci, którzy jeszcze nie widzieli na przykład naszego filmu z zeszłego roku, bądź w ogóle nie widzieli, jak się strzyże owce, no to jest, to jest fantastyczne. Ja bym na miejscu tej owcy, kurczę, się czasami o niektóre elementy ciała mi e, obawiał, ale te, ten e, golarz, czy jak on, jak on się nazywa?
Da, strzygacz, strzygacz, daje radę.
Strzygacz. Strzygacz daje radę, nawet tam po jajkach baranowi jedzie, ale daje radę.
<laughs> Tak.
Baran spokojnie, nie wiem, czy to go bawi.
Przede wszystkim, słuchajcie, jest to jeszcze nasze polskie, to jest nasze polskie, nasze i to jest fajne.
Tak.
Nie, tak.
Kultywujmy tą naszą tradycję. To może to nie jest tradycja mazurska tak stricte, nie? Bara, barany, ale, ale fajnie, że tutaj się zadomowiła na tych naszych ziemiach pięknych Mazur i warto to pokazywać.
No nie, ale tak. Tak, i czekam, słuchajcie, pomysł, trzeba coś zrobić z wełną. Czekam na ten pomysł, kto zagospodaruje naszą polską wełnę.
Rozmawialiśmy, pamiętam, w zeszłym roku na ten temat. To jest straszne, bo ja za moich czasów młodości to wełna była w cenie. Ja pamiętam, jak mi babcia robiła skarpety z wełny albo sweter. To po prostu chwila grozy przy zakładaniu, bo mnie bardzo wełna gryzła. Ale to jest, to jest wspaniałe, to jest bardzo zdrowe przede wszystkim.
Tak.
A teraz ten przemysł po prostu zapomina o tym, nie?
Jest, mamy, słuchajcie, jest, są dziewczyny owczarki, które robią pelet z wełny. Jest dzisiaj też mamy tutaj w sprzedaży e, jako nawóz, jako nawóz, jako nawóz, który e, do powietrza w glebie i zbiera, jak teraz w tym roku sadziliśmy ogórki, słuchajcie, spod podkładem wełny, zbierało, tak, zbiera wilgoć, super, nie podrywaliśmy ogórków ekologicznych.
A dlaczego pelet? Aha, nawóz. A. A, wilgoć, tak? Jest, tak? A, o, to fantastyczne, no. To, o, to tego nie, nie, nie słyszałem.
No. O, to właśnie. O, słuchajcie, obłożycie wełną y, na przykład myszklarnię i namioty, nie wchodzą ślimaki. Nie trzeba żadnej chemii.
O,
Proszę bardzo, już mamy.
Basiu, warsztaty, robicie coś takiego jak warsztaty?
<laughs> Nie robimy, ale wszystko trzeba tak pomalutku, nie?
No, to ja uważam, że fajne w ogóle dla szkół, dla uczniów.
Trzeba, ważne.
Tutaj w pobliżu jest ta Muzeum Indian, tak, jest Nowość niedaleko, ale takie atrakcje jak u ciebie, myślę, że tutaj uczniowie to by oczy wybałuszali, jakby zobaczyli strzyżenie owiec na przykład na jakiejś wycieczce szkolnej, żeby tu wycieczki szkolne przyjeżdżały.
Jest, jest, jest.
Warto, warto na pewno to pokazywać tej młodzieży. No i nie tylko, no i wszystkim turystom. No słuchajcie, na Mazurach będąc, trzeba przyjechać tutaj do Sołdan, do gospodarstwa Basi, spróbować wspaniałej baraniny. Przez cały rok, Basiu, ona jest, nie?
Tak, tak, jest przez cały rok.
Ja pamiętam, jak w tamtym roku sobie kupiłem takie e, hamburgery z baraniny, jakie w domu jadłem. To od razu się przeniosłem myślami tutaj i przede wszystkim <laughs> ślineczka to poleciała, poleciała, smak wspaniały. Warto, warto spróbować.
Słuchajcie, i w góry, i na Mazury znajdziecie Barbarę. Zapraszam do Sołdan.
Tak jest. Dokładnie. Myślę, że tym wspaniałym akcentem, Basiu, dziękuję Tobie bardzo za ten wywiad.
Ja również.
Od razu ja w imieniu Basi zapraszam na przyszły rok dwa tysiące, czyli Mazurski Redyk trzy, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Na pewno w październiku, na pewno w październiku, tak, na pewno w październiku.
W październiku. Planujcie sobie, bo na tej imprezie przynajmniej raz w życiu trzeba być.